Nazywam się Agnieszka Bienias, jestem członkiem zarządu Fundacji Dom Holenderski i z przyjemnością chciałabym Państwa zabrać na wycieczkę do Holandii, do Amsterdamu. Amsterdam jest miastem bardzo e, ciepłym, przyjaznym, takim e, fajnym do bycia, e, do spędzenia czasu tam. No a szczególnie oczywiście w maju. Jest takie lekkie przesunięcie tego startu wiosny i to jest bardzo przyjemne. Przyjemne wrażenie, kiedy się e, wsiada do samolotu, tutaj jeszcze w takiej e, przyszarzałej wiośnie, e, a przylatuje się do wiosny już bardziej zielonej. W Amsterdamie serdecznie polecam w maju tego roku wyjątkową historyczną atmosferę zmiany głowy panującej. trzydziestego kwietnia abdykuje królowa Beatrix, czyli po polsku królowa Beatrycze, a na tron wstąpi Wilhelm Aleksander, czyli ta atmosfera świąteczna i taka wyjątkowa i historyczna na pewno się utrzyma przez ten czas dobrych kilku tygodni. Teraz jest wyjątkowy moment, wyjątkowa chwila dla historii Amsterdamu, bo trzynastego kwietnia, niespełna no, kilka tygodni temu, królowa dokonała otwarcia w nowym wydaniu Muzeum Narodowego, Rijksmuseum, z no, pełnym wachlarzem dzieł malarstwa niderlandzkiego, czyli flamandzkiego, holenderskiego. Amsterdam jako stolica Królestwa Niderlandów zawsze kumuluje wszystkich fanów pary królewskiej, w ogóle królowania, ale też takiego bardzo spontanicznego świętowania, szczególnie właśnie podczas Dnia Królowej. Dzień Królowej to jest święto narodowe, dzień wolny od pracy. Holendrzy wówczas wylegają na ulicę i robią to, co im tylko, na co tylko mają ochotę. Także jest to dzień wyprzedaży ulicznych, różnych festynów. Można wyjść na ulicę, sprzedawać co się chce i nie trzeba od tego odprowadzać podatku, więc pod koniec kwietnia naprawdę można zobaczyć, jak, jaką fantazją cieszą się Holendrzy.